Okej, dam ci jeden takt.
Spoko.
Raz, dwa i trzy i cztery.
Może zamknięto mi oczy i jestem gdzieś dalej. Może zgubiłam się nagle i nie ma mnie wcale.
Już nagrywasz? Tak. O Matko Boska. No wcześniej nagrywaliśmy album E P, tutaj właśnie w studiu w Red House Studio. E, teraz jesteśmy w trakcie nagrywania long playa, czyli sama nazwa wskazuje, że dłuższy będzie ten materiał na płycie, jak i samo dłuższe przebywanie w studio.
Chcieliśmy sprawdzić tak naprawdę, jak postrzegany jest nasz zespół, co kto dostrzega w nas i na ile my sami się sprawdzamy. Epka spotkała się z bardzo fantastycznym odbiorem. Byliśmy zaskoczeni, że tak krótki materiał, tyle recenzji, tyle dobrych słów padło i teraz intencje. Pojawił się lekki strach <laughs> wchodząc do studia, jeżeli się pojawia już pełno, pełna płyta, chcieliśmy to jak gdyby pokazać, że te wszystkie pochwały, które padły, to były pochwały, które nas zmotywowały, a nie siadliśmy na laurach i zamęczyliśmy tą płytę. Także tutaj intencje, wiadomo, jak w każdym zespole, chcieliśmy jak najlepiej, aczkolwiek chyba więcej obawy i strasznie dużo pracy.
No.
Czy, czy, czy pojedyncze, ale czy pojedyncze dźwięki?
Fajnie, ale...
Wiesz co, no właśnie nie wiem, czy to się nie będzie za... Czy nie będzie już za, za grubo. Cztery, zróbmy może dwa po prostu. Od, od, od razu jakby dwie frazy, czyli nie od...
Ale wiesz, bo to nie może być tak i tak, bo trzeba nagrać tak jak jest i zrobimy dwie wersje, bo, bo na razie jest tak, że po dwóch minutach wchodzi wokal, wiesz?
No dobra, no. Aha.
Także kurwa nikt tyle nie przetrwa.
No to ja wiem, no więc właśnie.
No jak ja rokuję, no wiesz, no muzyka jest y, obszerna, nie wiem, no sama sobie, no ciężko powiedzieć, co się stanie, no. Pracujemy ile możemy, staramy się zrobić coś, co będzie cenne same w sobie, będzie nagrodą, nie wiem, a, a kto i będzie to odbierał, no myślę, że dobrze, no.
Myślę, że dobrze, bo jest tym, jest tym i nastrój, i są dobre teksty. Ania śpiewa no, fenomenalnie pewne rzeczy. Zespół jakby bardziej zrozumiał może sedno tej muzyki. Nie wiem, czy ją uprościł do końca, ale no to nie jest też taka muzyka, która, którą jest w stanie odebrać każdy. No myślę, że iloraz inteligencji musi być trochę wyższy niż przeciętna, nie? Ale a, albo chociaż sama empatia, nie? W człowieku musi być trochę, trochę bardziej rozbudowana.
Tylko teraz w tym momencie, tylko teraz krótkotrwale, tylko teraz na niedługo, tylko teraz tak ulotnie, tylko teraz w tym momencie, tylko teraz krótkotrwale, tylko teraz na niedługo, tylko teraz, tylko teraz, tu i teraz, tylko teraz w tym momencie. Więcej!
No, zupełnie inaczej to wygląda. Komponowanie utworów na próbie, później przenoszenie tego do studia. Zupełnie inna, selektywna praca, przykładanie uwagi do każdego szczegółu, co oczywiście jest tylko i wyłącznie plusem, ale za to ta praca jest też zdecydowanie bardziej wytężona.
Mimo wszystko studio nagrań to jest taka, jak dla każdego zespołu, pewnego rodzaju przeprawa. Tutaj musimy się jednak dotrzeć i yy, dokładnie kompromis, kompromis, kompromis i słuchanie wszystkich, a nie tylko swojego instrumentu. To zróbmy dwójkę. Yy,
Japana.
Japan, Japan.
Nie, Japan to jest dwójka.
Trzy? Czy czysto chcesz tak? Tak, tak, tak. No dobra, dobra. Kabelek mi jeszcze, wiesz? Walniemy lepszy z tego do tego, bo to żałość takim. Ja myślę, że na muzykę taką bardziej artystyczną teraz jest czas. No, my cały czas chyba pokutujemy za tym, żeby robić piosenki krótkie, zwrotki, refreny, wiadomo, zamykać się w formach trzyminutowych, a na tym wszystko cierpi. No. To, co chcesz przekazać drugiemu człowiekowi, nie, nie zawsze może się zamknąć w formie bardzo krótkiej. No. Czasami trzeba zagrać i solówkę na gitarze, nie? Która tak niepopularna w tych czasach jest. Nie?
Czy Piotruś, który jest realizatorem tutaj, który nam bardzo wiele pomaga, zaskakuje nas świeżymi pomysłami. Zaznaczam, że nie tylko, tylko i wyłącznie jest realizatorem, można powiedzieć, że równie dobrym producentem.
Piotr ma zawsze pomysł na zespół. Dobrze się pracuje, kiedy jest ktoś, kto jest w stanie okiełznać, zwłaszcza że nas jest Siedem osób w zespole, każdy ma jakiś inny pomysł na całą płytę, jak jest producent w postaci Piotrka, który jest w stanie nad nami zapanować. To jest bardzo fajne, stąd myślę, że tutaj nawet nie było wielkich y, poszukiwań studia, od razu wiedzieliśmy, że chcemy tutaj nagrywać.
To jest okej.
Tak, tak, no, bo się zrobi taka klucha trochę.
A to co? Chcesz jeszcze raz? Czy?
No.
Mhm. Tą pierwszą część y, to takie mocne, co jest, to...
Więcej, więcej.
No to stopniowanie, no.
No, to chciałbym, żebyś to zaśpiewała, ale tak, wiesz, półtorej kroku y, od mikrofonu, nawet dwa, wiesz, bardzo daleko, wiesz, bo to nam zrobi taki troszkę przestrzeń, room, taki, wiesz, naturalny, a...
Dalej. I tą wokalizę pewnie też, no nie?
Teraz w tym momencie możesz mówić jeszcze więcej.
Niejednokrotnie w danym numerze mieliśmy przygotowane różne jak gdyby aranżacje tego. Dzięki temu szła też praca sprawniej w studio. Zamierzenie było takie, że będzie płyta dużo grania gitarowego i będzie to jak gdyby wymieszane z graniem instrumentów klawiszowych. Zrobiliśmy zupełnie odwrotnie. Nagraliśmy najpierw klawisze, później dograliśmy do tego instrumenty gitarowe. Jest to taka w naszym wydaniu coś nowego, tak nie pracowaliśmy do tej pory. Myślę, że nabrało to pewnego rodzaju świeżości.
To, ten zespół to jest przedziwna sytuacja, bo to jest połączenie w ogóle żywiołów, że tak powiem, nie? Bębniarz totalnie rockowy, gitarzyści też mu nie ustępują, a za to to, co zrobili klawiszowcy, to totalny klimat, przestrzeń, nie wiem, no i to pogodzenie tych wszystkich sytuacji, to no plus Rafałek, basista, który bym powiedział, no byłby mistrzem każdej e, imprezy, proszę ciebie, dubstepowej, nie? <laughs> To, to po prostu, wiesz, no to, to, to jest wiązanka taka dosyć, że tak powiem, no druzgocąca, nie?
To jest pewnego rodzaju przeżycie. Niekwestionowane. Ale trzeba podchodzić do tego z luzem, oczywiście, nie jakoś z wielkim stresem. I jeszcze nie ma tutaj w ogóle mowy o żadnym stresie, bo atmosfera w studiu jest tak przyjazna, sympatyczna, że po prostu tak jak powiedziałam, trzeba wchodzić na setę i z serduchem na wierzchu i tyle.
Przechodząc przez wszystkie stany skupienia, od stałych do bardziej ulotnych. Bez przerwy się zmieniam, bez przerwy formuję, odnawiam wciąż stare budowle.